Mirandy, odcinek 4. Ach, druga tak jakby już noc w naszej szkole muzycznej. Fajnie w niej, prawda? No. Ale Alex dzisiaj świetnie sobie poradziła, ładnie zaśpiewała, nie? No ładnie. Ale co do Nikeli, to nie byłabym taka przekonana. Ja tak samo. No ale wiesz. A tak w ogóle to gdzie moja siostra? Aha, ona śpi. What? O 19:00? Czekaj, obudzę ją. Ej, jak to się nazywa? Wstawaj. Wstawaj. Amber. Amber, wstawaj! O Jezu. Heidi, czego ode mnie chcesz? Własną siostrę budzić? Oj, no sorry, po prostu nudzi nam się z Mirandą. Aha, okej, to idę do was. Po prostu jestem zmęczona po dzisiejszych lekcjach itp. Jakich lekcjach? Lekcje były kilkanaście godzin temu, już jest 19, a lekcje mieliśmy o 8 czy tam o 7. W sumie. Dobra, to co robicie, dziewczyny, tak w ogóle? No nic, tak sobie jemy popcorn. W ogóle żal, kiedy ten dyrektor szkoły wymieni mi łóżko. To łóżko jest niewygodne i źle się w nim śpi. Ale dobry popcorn. Co nie? No. Chwila. Miał do nas przyjść Alex. Kiedy Alex niby przyjdzie? No, nie wiem. Chyba to ona. Proszę. Cześć. Och, już prawie nauczycielka nie chciała nas wypuścić z pokoju, bo powiedziała, że już za późno na takie łażenie. Ale jakoś się udobruchałam. Aha. A z Kristą nie przyjdziesz? Krista powiedziała, że jest zmęczona i że jej się nie chce. Aha, dobra. A tak w ogóle, no to może jakoś tak sobie przysuniemy bliżej łóżka. Mam plan. Jaki? Posiedzimy dzisiaj sobie wieczorem w naszym pokoju i poopowiadamy straszne historie? No pewnie, to całkiem dobry pomysł. Tylko wiecie, no... Nie wiadomo, czy pani się zgodzi z tym nocowaniem, żebym ja u was nocowała.
Oj tam spoko, my mamy fajną wychowawczynię, na pewno się zgodzi. No wiesz, nie jestem tego taka pewna. Dzień dobry, dziewczynki. Dzień dobry. Dzisiaj, jak wiecie, jest tak jakby pierwsza noc w tej szkole muzycznej, więc pozwolę wam zaszaleć. Ponieważ wszyscy jutro macie zajęcia razem z chłopakami na 10:00, to pozwolę wam poszaleć. Także możecie dzisiaj siedzieć do późna, poprzychodzić do siebie i nocować. Aha, no właśnie, bo miałyśmy o to zapytać. Mogę dzisiaj przenocować u dziewczyn? Jasne, a Krista nie chce? Krista powiedziała, że jest zmęczona i że nie chce jej się. No dobrze, oczywiście, zgadzam się, ale od jutra coś takiego już nie będzie aktualne. Dobrze, tylko siedzenie, maksimum do 20. Dobrze, ja już będę iść. Miłego wieczoru, dziewczęta. Pamiętajcie, jutro lekcje łączone z chłopakami. Dobrze. I będą dwie profesorki. Ja i druga. Dobrze. Okej, no to klapaj do mnie. Dobra. O matko. Małe masz trochę łóżko. Ta wiem, to niby stare łóżko itp. Itd. Dobra, ja na razie tam postoję. Aha, tak w ogóle. No. To nie wiem, co robimy. Pogadajmy sobie. Po długim gadaniu zbliżała się godzina 21. Ej, dziewczyny, już prawie 21. Mam pomysł. Poopowiadamy sobie już te straszne historie? Nie mogę się doczekać. Mam dla was taką, że normalnie sikacie się w gacie. No dawaj. Mnie nigdy nie ruszają takie historie. Możesz mi opowiedzieć cokolwiek. Ja się nie przestraszę. Ja tak samo. Ja się przestraszę, ja się boję prawie każdej rzeczy. No wiesz, ja mam takie jakby nerwy ze stali. Ja podobnie. Dziwnie jesteśmy siostrami, a nie myślimy podobnie. No w niektórych kwestiach myślimy. No tak. Dobra, koniec tematu. Ja pierwsza opowiadam, ponieważ ja to wymyśliłam. Potem ja chcę powiedzieć, też mam dla was straszną historię. No to opowiadam. Więc tak. Była ciemna i burzowa noc. <clears throat> Czwórka przyjaciółek, takich jak my, w naszym wieku, były na kolonii. Kolonia trwała 10 dni. Czwórka przyjaciółek miały wspólny pokój. Ale my mamy we trójkę. Nieważne, to się nie wiąże z tą historią.
No i po prostu dziewczyny zawsze inspirowały się horrorami. W ich pokoju mieszkały cztery, również cztery, o rok starsze dziewczyny. Gadały one, że znają one tajne szyfry do otwarcia portalu demonów. Matko. I postanowiły pójść do tego portalu demonów. Znaczy no, utworzyć go najpierw. Postanowiły go otworzyć. Wzięły świeczki, ponieważ nocowały one w starej, opuszczonej szkole, w której... Aha, jeszcze mam dla was... A nie, dobra, nieważne. No i po prostu poszły, wkradły się, poszły do łazienki, wzięły papier toaletowy i zapaliły ognisko w szkole. Potem ogień się rozniecił i pojawił się wielki portal do krainy, do portalu demonów. Z niego wyszedł czarny człowiek. Zabił je wszystkie. Rano, gdy wszyscy wstali, a wychowawczyni poszła je obudzić, wszędzie leżały martwe ciała nakute na dzidy. Matko Boska! Dziewczyno, co ty opowiadasz? No właśnie! Oj, przestańcie, to nie jest takie straszne. Nawet jest zapalone światło, a wy się dygacie. Dobra, teraz opowiada Miranda tak, jak chciała. Moja opowieść jest straszniejsza, dziewczyno, ale dobra, tam. Twoja też była fajna. Więc tak. To również działo się w nocy w szkole. Dziewczyny pojechały na 18-dniową kolonię. I nocowały w starej szkole, która funkcjonowała w roku 1934. Kiedyś, jeszcze przed byciem tej szkoły, budynek należał do Niemców. Zabito tam wielu Niemców, lecz ich ciała wywieziono, lecz zostało tylko jedno ciało. Jest ono w tej szkole do dziś. I te dziewczęta, z tego co opowiadał tak jakby ten właściciel, dawny właściciel tej szkoły, opowiedział im o tym, że jest tam jakiś tam Niemiec, po prostu, że on straszy. I one miały pokój na samej górze, na samej górze szkoły. A właśnie ten pan wspomniał, że na samej górze szkoły on głównie chodził, ponieważ zabito go pod płytkami najwyższego piętra.
W nocy dziewczyny chciały się przekonać, czy to prawda. Słyszały dziwne dźwięki łańcuchów. A właśnie ten facet wspominał o łańcuchach. Usłyszały dźwięki łańcuchów, postanowiły wyjść. Gdy zobaczyły Niemca, był on z nożem. Zabił je wszystkie. Zginęły na miejscu. Do dzisiaj straszy w tej szkole i do dzisiaj można słyszeć dźwięki jego łańcuchów. Matko, ale straszne. Jezu, ja się boję, nie zasnę teraz. Spoko, jakoś zasniemy. Któraś chce jeszcze opowiadać? Ja nie znam. Ja też nie, ja już chcę iść spać. Gdy wszystkie już chciały się położyć. Dobra, ja już idę spać, dziewczyno. Złaź. Ale ja mam łóżko na samym końcu, ja się boję. No niestety. Chcesz, to ja mogę się z tobą położyć. W sumie i tak nie mam gdzie spać tutaj. Jasne, połóż się ze mną, please. Będziemy spały tak, tylko ty idź tam. Dobra, nie wiem, czego się dygacie, ale niech wam będzie. Dobra. Jakoś sobie poradzimy. Mam nadzieję. Koniec tego odcinka. Aha, odcinek nosił tytuł Wieczór pełen strachu.